Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na horoskopie weekendowym od trzeciego do piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Witamy nowy miesiąc. Miesiąc z wibracją jedynki, a więc piękny miesiąc nowych początków. Październik to jest taki miesiąc, w którym warto będzie zaczynać nowe projekty. Tym bardziej mamy nowy rok numerologiczny. Natomiast w ten weekend widzę, że wiele z kobiet będzie musiało opanować sytuację, która Was otacza. Zaczniemy sobie od kart duszy, następnie przejdziemy sobie do kart tarota i będziemy sobie przyplatać różnymi taliami. Taki koncept mam na to czytanie weekendowe. Tytułem wstępu pragnę podziękować wszystkim subskrybującym, wszystkim wspierającym mój kanał. Jest nas, kochani, coraz więcej. Codziennie łączę się z Wami, dając Wam wskazówki, podpowiedzi. Łączymy się na rozmowach przy kawce, łączymy się na live'ach. I oczywiście w ten weekend wszystkim wspierającym pragnę zapowiedzieć, że łączymy się na live'ie, na którym będziemy sobie omawiać Wasze sytuacje, na którym będziemy sobie wyciągać karty dla Was, będziemy sobie dobierać kryształy i talizmany. Ze wspierającymi widzimy się na live'ie w sobotę, godzinkę jeszcze zapowiem, więc warto zaglądać do zakładki społeczność oraz oczywiście na mojego Instagrama i Facebooka. Natomiast z Wami, moi kochani, połączę się na live'ie w niedzielę. W niedzielę wieczorkiem będziemy widzieli się tutaj na transmisji live, również godzinkę zapowiem. Zaczynamy sobie wiadomością z kart duszy Lady Nada, matka, żona, siostra, córka. Dużo kobiecych rozmów czeka nas właśnie w ten weekend. Trzeba będzie opanować sytuację, trzeba będzie komuś pomóc, ale też trzeba będzie opanować swoje emocje, więc trzymajcie emocje na wodzy. W ten weekend działa jeszcze tranzyt, który mamy pierwszego października, więc kwadraturę Merkurego. Ciężko będzie się dogadać, więc mam nadzieję, że jak najmniej osób będzie musiało tę sytuację opanowywać i dacie sobie radę bez tych wzburzonych wód, bez tych wzburzonych emocji. Przejdźmy sobie teraz, moi drodzy, do kart Tarota. Weekend zaczynamy w karcie dwójki kielichów, a dwójka kielichów to relacja romantyczna, to bratnia dusza. To może być też przyjaciel, przyjaciółka, którzy Wam pomagają, którzy Was wspierają, którzy są przy Was, ale ja tutaj widzę dwójkę osób, które albo odnawiają romantyczną relację, podają sobie nawzajem kielich miłości, zakochują się, albo Spotykają się być może po latach, to może być dla jednej osoby, ale musiałam to powiedzieć. Dla innych w stałych związkach jest czas harmonii, stabilizacji, przebaczenia, końca trudności, wymiany darów, no i oczywiście końca jakiejś kłótni, końca jakiegoś takiego ciężkiego momentu, jakiegoś takiego ciężkiego etapu. Dwójka kielichów to też może być partner, który wraca, odzywa się, który gdzieś Was zaczepia. Może lajkuje zdjęcie, a może po prostu pisze do Was. W każdym razie to jest karta dwóch osób, które czują coś do siebie, które czują coś więcej do siebie. Kolejną z kart jest karta dziesiątki mieczy, więc dziesiątka mieczy, jeżeli jest przy dwójce kielichów, to może macie potrzebę odejścia od osoby, potrzebę odejścia od relacji, potrzebę odejścia od partnera, partnerki, może od przyjaciela, przyjaciółki. Na pewno macie potrzebę zakończenia takich relacji, które są relacjami melodramatycznymi, w których nie ma spokoju, nie ma harmonii, nie ma stabilizacji. Może ktoś odchodzi i wraca, a może ktoś po prostu nie może się zdecydować. Może mieć też ktoś problemy z alkoholem i tu może być też pokazane wyjście z domu podczas kłótni, na przykład po alkoholu. Tu jest zakończenie sytuacji, które z jednej strony przynosi ulgę, z drugiej strony smutek, więc to jest taki emocjonalny roller coaster. Macie szansę na nowe szczęście, macie kamień z serca, a z drugiej strony chcecie wrócić. Chcecie wrócić, chcecie odezwać się też do kogoś, z kim łączyła Was romantyczna relacja, albo z kim łączyła Was głęboka przyjaźń. Tu też jest pokazane wyjście z domu, może wyjazd. Zobaczcie, ona pakuje tą walizkę i wychodzi, wyjeżdża. W każdym razie zostawia za sobą te miecze. Miecze to są myśli, negatywne myśli. Kolejną kartą jest dziesiątka ziemska, dziesiątka denarów, a ona mówi o dobrych finansach, o bezpieczeństwie finansowym, spadku, emeryturze, może rozmowie o emeryturze, może rozmowie o jakimś spadku, rozmowie o nieruchomości rodzinnym. Dla innych spędzanie czasu z rodziną. I tutaj jest takie poczucie spokoju, poczucie wychowywania dzieci mądrze, z powodzeniem, z sukcesem, przekazywanie wiedzy, może rozmowa o rodzie, rozmowa o dziadkach, pradziadkach, o tym, jak było w rodzie, o tym, jak było w rodzinie. To jest bardzo dobra karta na finanse, przede wszystkim w piątek. I na ostrzeżeniu mamy siódemkę mieczy. Siódemka mieczy to są ludzie, którzy są nieuczciwi. To są ludzie, przez których mieliście straty moralne, straty materialne, może co niektórzy. To są ludzie, którzy gdzieś plotkują, którzy niosą wasze imię którzy próbują okłamać, oszukać. Bądźcie ostrożni. To są też tak zwane wampiry energetyczne, czyli ludzie, którzy karmią się waszą energetyką, którzy dzwonią i zatruwają waszą przestrzeń energetyczną. Na takie osoby radziłabym uważać, ale też może jakaś wstydliwa tajemnica wyjść na jaw właśnie w piątek, w ten piątek. Kolejną kartą jest karta ósemki ziemskiej, a ósemka ziemska mówi o szkoleniach, warsztatach, poszerzaniu wiedzy, webinarach, więc może robicie jakieś szkolenie, może poszerzacie swoją wiedzę. To jest bardzo dobra karta, jeżeli chodzi o pracę. Myślę, że są też osoby, które w weekend pracują, które się doszkalają, które się szkolą, ale też może macie taką myśl, żeby wrócić do szkoły, żeby wrócić na studia, żeby wrócić do edukacji. Może też pomagacie swoim dzieciom w jakichś zadaniach domowych, w jakichś pracach domowych. Tutaj mamy pracę, którą kochacie, dbałość o szczegóły. Może być też praca w domu, prace domowe, robienie czegoś, naprawianie czegoś, upiększanie czegoś w domu. Też poczułam to, wyciągając tą kartę. Karta siódemki ognia mówi o walce o siebie, walce o swoje przekonania. Kto komu będzie próbował udowodnić rację w ten weekend. Mądrze rzucajcie wyzwania tym, którzy dzierżą władzę. Kto dzierży władzę u Was w domu? Kto, jak to się kiedyś mówiło, kto nosi spodnie w tym domu? Tu jest walka o to, kto ma rację. Tu jest walka o to, czyja racja jest lepsza. Ale też może być trening fitness. Zawsze w tej siódemce ognia też widzę trening fitness, dbałość o siebie, dbałość o zdrowie, dbałość o swoją formę. Pięknie pokazany jest król ziemski, chociaż przy tej karcie siódemki, przy tej karcie siódemki ognia to też trygon ziemi, zwłaszcza mężczyźni, byk, panna, koziorożec, mogą z kimś walczyć o siebie. Natomiast to też jest walka o finanse, o status społeczny. Król ziemski, czego się nie dotknie, zamienia w złoto. To jest taki dotyk Midasa. Możecie też mieć konflikt czy kłótnię z dzieckiem, gdzieś jakaś taka potyczka słowna. Król ziemski to jest wspierający rodzic, to jest ojciec, który wspiera, ale też to jest pracodawca, więc może jest jakiś konflikt z pracodawcą, może myślicie o pracy, może dostajecie gdzieś jeszcze jakiegoś maila, czy odczytujecie jakiegoś maila w piątek i tutaj jest pokazana też negatywnie energia pracodawcy. Natomiast dla singielek, pań, bardzo ładnie pokazany król ziemski, mężczyzna byk, panna koziorożec. Zobaczymy sobie teraz karty duszy. Z karty duszy pokazała się karta związku i przy związku mamy jakąś burzę, mamy jakąś burzę, jakąś kłótnię. Coś zostaje ujawnione, No i tutaj trzeba będzie zabrać głos, trzeba będzie się wytłumaczyć, trzeba będzie porozmawiać, trzeba będzie porozmawiać o swego rodzaju zobowiązaniach, moi kochani. Kto ma jakie zobowiązanie, bo tutaj być może ktoś czuje, że nie ma wsparcia i dlatego jest ta kłótnia. Widzę też energię seksualności, więc no, namiętne i ogniste energie czekają niektórych z Was. Widzę kartę chodzenia z podniesioną głową, z uniesioną głową. No i oczywiście piękna, piękna pewność siebie. Karta rada, prostota. Im prościej, tym lepiej. Im prościej coś powiecie, wypowiecie, tym będzie lepiej. Mamy kartę mocy, więc moc osobista, asertywność, wdzięczność będzie również bardzo ważna. Zapisy, podpisy, ale też bardzo dobrze pokazana jest karta intuicji. Czyjś talent też zostaje doceniony, dostrzeżony. No i oczywiście mamy kartę poszerzania wiedzy. To, co powiedział nam Tarot. Wiedza, poszerzanie wiedzy, uczenie się, warsztaty, szkolenia, no i wznoszenie się. Piękny jest ten przekaz. Ostatnia karta z kart duszy, z tych kart duszy to odnowa. Odnowa relacji. Odnowa, zaczyna się ta sama sytuacja. Tu od razu usłyszałam niekończąca się historia. Znowu wraca jakaś niekończąca się historia. Szybki przekaz z tych kart duszy, ale chciałabym użyć kilku różnych talii, bo czuję, że ktoś dostanie przekaz z jednej talii, ktoś dostanie z drugiej, ktoś troszkę z tego, ktoś troszkę z tego, także łapcie swoje przekazy. Pamiętajcie, nie każdy rezonuje z każdym. Puśćcie to, co nie jest wasze i łapcie to, co do Was należy. Przechodzimy do kolejnych kart duszy. Kolejne karty duszy pokazują nam, że bardzo ważne podczas tego weekendu będzie odpoczynek i odnowa. I dla jednych to jest znowu odnowa relacji i sytuacji, bo jest tutaj karta wybaczania, cerowania zasłony. Ktoś będzie prosił kogoś o wybaczenie. Dla innych to jest po prostu odpoczynek i odnowa sił. Natomiast widzę, że jest tutaj prośba o wybaczenie. Mamy też kartę oświecenia, nieoznakowany szlak. Ktoś dostaje jakąś jasną wizję, jakiś jasny przekaz, moi kochani. Może w medytacji mamy pokazaną głęboką ciszę, medytację. I w tej medytacji może przyjść jakaś odpowiedź do Was. Jest też karta uczty obfitości, decyzje i konsekwencje. I ktoś Postanawia wyciągnąć konsekwencje z czyichś zachowań i z tego tytułu naprawdę będzie mógł cieszyć się obfitością, bo wreszcie coś zakończy. To, co ja powiedziałam, jakąś niekończącą się opowieść. Mamy też pokazanego mężczyznę, dobroczyńcę, łaska, hojność, wsparcie. Jakiś mężczyzna dla kobiety jest przepięknie pokazany. Widzę też, że macie świat w swojej dłoni, wszechświat w swojej dłoni, ale widzę też chęć wnikania obcych ludzi z ogromną ciekawością w wasze życie. Oglądają, podglądają, zaglądają, patrzą. Widzę też mądrość, która prowadzi do wznoszenia się ponad konflikty, przyjrzenie się sprawie obiektywnie, przyjrzenie się sytuacji obiektywnie, wyciągnięcie obiektywnych wniosków i stwierdzenie: ok, nie dojdziemy do niczego kłótnią, spróbujmy porozmawiać, może spróbujmy pomilczeć, ale na pewno nie kłócić się. To kłócić się to nie jest rozwiązanie. I ostatnia karta, moi kochani, mamy kartę zarzucającej sieci, zarzucający sieć. Przygotowania przynoszą owoce. Ktoś robi jakiś plan, który przyniesie owoce. No dobrze, jeszcze dwie. Przeprawa, inicjacja. Dokąd wyjdziecie przez ten most? Jak to Was dotyczy? Trójki, czwórki, siódemki. No, ktoś będzie miał nie lada przeprawę w ten weekend. Czego to u Was, kochani, dotyczy, ale na pewno jest karta nieograniczonych możliwości. Tu też jest most, ale tutaj ta duchowość może Wam w ten weekend pomóc. Właśnie ta praktyka medytacyjna, to zobaczenie czegoś inaczej, może oczyszczanie, może uzdrawianie, może jakaś muzyka uzdrawiająca, sesja z muzyką uzdrawiającą też jest bardzo ładnie pokazana. Macie nieograniczone możliwości. Zobaczmy kolejne karty duszy. Któraś z pań oglądająca nas czuje się w ogromnej energii poświęcania się, poświęcenia, paravati. Dla kogo Wy w ten weekend, moje kochane panie, się poświęcacie? Dla rodziny, dla pracy, dla przyjaciół? Zdecydowanie widzę tu kobietę, która czuje się w energii poświęcenia, która czuje, że poświęca czas, energię, emocje komuś. Czy dobrze, czy źle? To już musicie sami ocenić, ale na pewno jest to uczucie poświęcenia. Widzę również piękną, romantyczną miłość. Afrodyta, bogini miłości. Więc tym bardziej z tą dwójką kielichów jest tu pokazane romantyczne spotkanie. Jest tu pokazane romantyczne spotkanie może pierwsze dla kogoś, ale dla innych Zwłaszcza też dla stałych związków. Jest to karta, która mówi o powiewie romantyzmu, o romantycznej randce, o romantycznej kolacji, o romantycznym geście ze strony partnera. Cieszy mnie to. Niestety dla innych jest pokazana karta bezruchu. No, ktoś czuje, że utknął, że coś nie rusza, że może numer pięćdziesiąt jeden jest dla Was ważny, dla piątek, dla jedynek, dla szóstek. <clears throat> Może mieszkacie pod numerem pięćdziesiąt jeden. Coś tutaj nie jest popchnięte do przodu i może już długo nie być popchnięte do przodu i czujecie się w takiej energii stagnacji. I tutaj do tego mamy Ellen, że utknęliście w jakichś schematach, utknęliście w jakiejś relacji, utknęliście w jakiejś sytuacji. I wyjątkowo ktoś czuje właśnie podczas tego weekendu taką energię. Mamy kartę Benzaiten, piękno. To japońska bogini piękna, ale też to jest energia zazdrości. Benzaiten mówi o zazdrości, o tym, że jesteście zazdrosne, zwłaszcza panie, o to, że ktoś jest piękniejszy, o to, że ktoś emanuje pięknem, a wy gdzieś nie do końca czujecie się dobrze i pięknie ze sobą. Dla innych jest to pokazane emanacja właśnie pięknem, czyli w drugą stronę. Każdą z tych kart indywidualnie odczytując, możemy czytać inaczej. Jesteście tak piękne, że to Wam zazdroszczą i tak pięknie się czujecie. E, uwaga też na uczucie zazdrości, zwłaszcza w ten weekend. No i wspaniałe poczucie humoru. To jest bardzo dobra karta. Tu będziecie się czuć uśmiechnięte, będziecie się czuły, że poczucie humoru jest Waszym ogromnym atutem, że z poczuciem humoru możecie więcej, możecie więcej załatwić, możecie więcej przełknąć, przetrawić. Co to miało dla Was znaczyć, moi kochani? Z kart Mistycznego Kipera pokazane jest spotkanie, bardzo korzystne spotkanie, rozmowa i zdobywanie szczytów i honorów i zaszczytów. Spotkanie z jakąś osobą, które będzie bardzo korzystne. Dodatkowo przy tym pokazała się karta nadziei rozległej wody. Wspaniale. Może ktoś stara się o dziecko i tu jest też sytuacja prenatalna. Może ktoś stara się o jakieś finanse i tutaj też jest pokazana bardzo korzystna sytuacja, ale też zwłaszcza dla związków i nowych, i tych, które już istnieją. No jest pokazana karta jakiegoś prezentu. Cudnie, tych prezentów Wam życzę. Wpiszcie w komentarzu słowo prezent, jeżeli przyjmujecie to przesłanie. Zobaczmy jeszcze sobie kolejne karty duszy. Weźmiemy te. Tych kart dawno nie było. Zobaczymy, co dla nas, moi kochani.
No mamy kartę oczyszczania. Oczyszczania. No to jest to, co ja robię co sobotę. Korzystam z usług mojej bioenergoterapeutki, pani Grażynki. E, więc oczyszczanie siebie, oczyszczanie przestrzeni, oczyszczanie domu, ale też poczucie własnej wartości w ten weekend będzie bardzo ważne. Przeczytam Wam ten przekaz. Nieustannie jesteś godny przynależeć do miłości. Nie potrzeba nic poprawiać. W rzeczywistości sam w sobie jesteś miłością. Sam w sobie, sama w sobie. Może trzeba się oczyścić, żeby odzyskać to poczucie własnej wartości. I karta wolności, uwolnienia. Nie chcę już, aby ta pałąca obręcz urazy blokowała dobro. Uwolnij mnie z jej więzów. Uwolnienie, odblokowanie, poczucie własnej wartości. Co jeszcze dla nas, moi kochani? No, też poświęcenie. Też poświęcenie. Czasami poddanie się jest bolesne. Bóg odcina wszystko, co musi odejść. Złudzenia, obsesje, nałogi to ofiara miłości. I prośba o pomoc. Prośba o pomoc kogoś, prośba o pomoc do Wszechświata, do Boga. Zachęć Boga, by był Twoim przewodnikiem. Naprawdę. Po prostu powiedz: Boże, nareszcie jestem gotowy. Poprowadź mnie. Proście anioły na głos o pomoc. To jest taka zasada. Anioły nie mogą reagować, nie mogą reagować bez naszej wolnej woli, więc powinny zostać zawsze poproszone na głos. I widzę, że ktoś też poświęca jakąś prawdziwą ofiarę. No, czy poświęcił i teraz to oczyszcza, teraz to odblokowuje. Prawdziwa ofiara bierze to, co może być krzyżem nie do zniesienia i zwraca w postaci miłości. I ostatnia karta to karma. Nie ma takiej rzeczy z przeszłego życia, którą nie można by się zająć w obecnym. Dlatego te czytania lekcji i długi karmiczne są tak ogromnie ważne, żeby przepracować tą karmę, żeby odrobić te lekcje. Przede wszystkim, żeby mieć świadomość, jakie te lekcje macie. Później, z czym się mierzycie, z czym walczycie, czy tak naprawdę co odrabiacie, bo walka to samo w sobie to słowo nie jest słowem korzystnym. Jeszcze jedna, jeszcze jedna czuję, że będzie, że będzie dla nas bardzo ważna.
No jest właściwe działanie. No właśnie, niech wszystko, co ma odejść, odejdzie, a wszystko, co ma nadejść, nadejdzie. I uwierzcie w ten właśnie taki boski plan, boski porządek. I jeszcze jedna. Żal. Odrzućcie stary żal. Żal bardzo więzi. Żal jest ogromnie więżącym uczuciem, czy wiążącym. Łzy są tym, co się dzieje, gdy lód w sercu topnieje. Ktoś albo za dużo płakał i wylewał tego żalu, albo też mógł nie pozwolić sobie na przeżywanie żalu. Mógł mieć energię, gdzie chce być silną, silnym, nie chce pokazać swojej słabości, ale no właśnie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby zmierzyć się z tym, przerobić, odrobić i ruszyć dalej. Zobaczmy sobie teraz wiadomości z kart anielskich. Pierwsza z kart anielskich to Bethany. Jeżeli dbasz o siebie, korzystają na tym wszyscy. Pozwól sobie dziś na coś relaksującego, na przykład masaż, kąpiel w soli morskiej, pedicure. Anioł Bethany chce nam powiedzieć, zadbajcie o siebie. Nie tylko chodzi o wygląd, ale przede wszystkim chodzi o to samopoczucie, żebyście czuli się dobrze sami ze sobą, żebyście czuli się zadbani, żebyście czuli się zaopiekowani, żebyście zrobili coś dla, dla siebie, żebyście poczuli się piękniej, żebyście poczuli się, że dbacie o siebie tak, jakbyście zadbali o kogoś innego, a może nawet lepiej. Bo właśnie o to chodzi, moi drodzy, żeby siebie traktować naprawdę tak jako priorytet. Ale to z drugiej strony też jest taki przekaz. Maskę w samolocie najpierw zakładamy sobie, żeby pomóc innym. I to samo powinno być tutaj. Najpierw zadbajmy o siebie, żebyśmy mieli energię i siłę dbać o innych. Kolejnym z aniołów jest Crystal. Ufaj i miej nadzieję. Na horyzoncie pojawiło się coś nowego i pozytywnego, chociaż Ty jeszcze nie dostrzegasz. Zawsze jak widzę anioła Crystal, kojarzy mi się z Sylwia Crystal, z którym, z którą to przestrzenią będę pracowała, czy w której to przestrzeni będę pracowała w kolejny weekend. Jestem od dziesiątego do trzynastego w Warszawie. Zapraszam Was jedenastego i dwunastego na Wodzirejów trzy na spotkanie ze mną właśnie w Sylwia Crystal. No i kochani, ostatni anioł, Oceana. Zacznij działać. W tej sytuacji jesteś wierny prawdzie. Musisz zaufać swojej intuicji, uwierzyć w siebie. To jest tak, jak mówię na czytaniach do moich klientów. Macie takie i takie możliwości, ale zadziałajcie, zróbcie coś, żeby się pokazać, żeby ktoś miał możliwość Was dostrzec. Dostrzeże, jeżeli jest to pokazane, to ja mówię, dostrzeże, zobaczy, zdobędziecie to, zrobicie to, ale też musicie coś w to włożyć. Cuda zdarzają się codziennie i oczywiście jak najbardziej, natomiast pomóżmy wszechświatu, pomóżmy nam samym.
Żeby ktoś nas mógł zobaczyć, żeby ktoś nas mógł dostrzec, zauważyć i coś zaproponować. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do anielskiej odpowiedzi. Zadajcie pytania kartom i wybierzcie jedną z trzech odpowiedzi. Karta numer jeden, karta numer dwa i karta numer trzy. Którą wybraliście? Ja trójeczkę. Jeżeli wybraliście jedynkę, odpuść. Jeżeli wybraliście dwójkę, wypatruj znaku. Jeżeli trójkę, jak ja, idealny moment. Kochani, życzę Wam cudownego weekendu i do zobaczenia.